Bom dia! Kolejny z miejsc, które chciałbym pokazać wam w naszym vlogu, jest przepiękna plaża Seixal. Jest to nieliczna z piaszczystych plaż na Maderze, ponieważ większość plaż jest kamienistych. Na Maderze mamy cztery piaszczyste plaże. Z tego dwie są z czarnym piaskiem, a dwie z, z naturalnym piaskiem, który możemy spotkać na przykład nad Morzem Bałtyckim. Jedna z najładniejszych plaż Madery jest oddalona od stolicy, czyli Funchal, około czterdziestu kilometrów. Tak naprawdę mamy trzy sposoby, aby dostać się na nią. Pierwszy z sposobów jest, jest to chyba najlepsza możliwość i tym sposobem jest samochód. Tak naprawdę z Funchal na Seixal jedziemy około trzydziestu do trzydziestu pięciu minut, więc jest to najszybszy środek transportu. Drugą z możliwości jest wycieczka miejskim autobusem. Miejski autobus o numerze sto trzydzieści dziewięć dojeżdża z Funchal do Seixal, tylko jedynym małym, a może zarazem dużym problemem jest to, że taka wycieczka trwa praktycznie trzy godziny. Ale jest to najtańszy sposób dotarcia na Seixal. Trzecim z sposobów, jest to najwygodniejszy, ale zarazem najdroższy sposób, jest wzięcie taksówki lub Bolta. Tylko że w tym momencie, jeżeli chodzi o trasę Funchal-Seixal, musimy liczyć o koszt około czterdziestu, nawet do pięćdziesięciu euro, więc niestety jest to najmniej opłacalna opcja. Ale dla ludzi, którzy nie chcą podróżować autem po krętych drogach Madery, jest to też na pewno bardzo fajna możliwość. Seixal jest z jedną z najbardziej fotogenicznych plaż, więc oprócz surfowania i plażowania, jak na większości plaż, bardzo dużo osób przyjeżdża tu zrobić swoje instagramowe zdjęcie. Tylko tak naprawdę, czy cała plaża jest taka ładna? To zaraz wam pokażę.
Jeżeli chodzi o czarną plażę, to już tyle, ale w okolicach są jeszcze ciekawe miejsca do odwiedzenia, które teraz wam pokażę. Kolejnym z pięknych miejsc w okolicach czarnej plaży jest punkt widokowy Véu de Noiva, czyli w wolnym tłumaczeniu Welon. Ten punkt jest oddalony o niespełna dwa kilometry od czarnej plaży, czyli około pięciu minut samochodem. Wracając w stronę São Vicente, skręcacie delikatnie w lewo. Tu teraz na przebitce właśnie macie w miejsce, w którym warto skręcić. I po niespełna pięćdziesięciu metrach macie fajny parking i tutaj już jest ten piękny punkt. A co on pokazuje? Zobaczcie teraz. Punkt widokowy znajduje się na początku starej, nieczynnej drogi, która znajduje się na samym klifie i wygląda to naprawdę spektakularnie, co możecie teraz zobaczyć. Niestety droga już jest nieczynna, ponieważ w pewnym miejscu droga się zawaliła i jest już nieprzejezdna, ani też nie przejdziemy nią pieszo. Jeżeli jesteście w okolicach czarnej plaży, myślę, że naprawdę warto odwiedzić ten punkt, ponieważ widok jest naprawdę wyjątkowy. To jeszcze nie koniec, więc idziemy dalej. Ostatnim miejscem na dziś będą naturalne baseny w Seixal. Jeżeli nie jesteście zwolennikami plażowania na typowych plażach, myślę, że będzie to idealne miejsce zastępcze, ponieważ pomiędzy skalnymi formacjami mamy naturalne baseny, gdzie woda wpływa prosto z oceanu, ale jest też dużo cieplejsza, ponieważ tej wody jest mniej. A teraz zobaczcie, jak to spektakularnie wygląda. Na samym końcu powiem Wam o bardzo fajnej knajpce, gdzie zjecie bardzo dobrze za siedem euro. Co najważniejsze, możecie jeść tyle, ile chcecie. A teraz zobaczcie, jakie dania tu podają.
Jak widać, dwa talerze już puste. Karol biegnie po następne. Maria, jak smakowało?
Ja też już niedługo. Bardzo smakowała. Super.
Czyli tak naprawdę myślę, że na pewno warto wpaść tu po takim tripie i najeść się do syta i to jeszcze tanio. Tak dobrego. A teraz mała dokładeczka. Mój drugi talerz. A to jest Karola drugi talerz. Karol, naprawdę pójdziesz po trzeci? To bardzo mały talerz. Ostatnim miejscem, które dzisiaj chciałem wam polecić, jest bufet Barbatanas, gdzie jedliśmy naprawdę bardzo smacznie i dlatego bardzo tanio. To na dzisiaj mamy już koniec vloga. Wiecie, co odwiedzić, gdzie dobrze zjeść, więc jeżeli podobał wam się ten odcinek, zostawcie suba i lajka, tak abyście nie zapomnieli o kolejnych vlogach. Cześć!